Okay, let's go.
Teraz ja tutaj nacieram, w mojej dłoni jest givera. Nie będę długo czekać, aby cię rozstrzelać. Flashbang jest po to, by oślepiać. Element zaskoczenia, rzecz najważniejsza. Zanim się spostrzeżesz, wylądujesz na glebie. Pamiętaj, nie ma z nami żartów, frajerze, więc nie wkręcaj sobie dziwnych rzeczy, że nas pokonasz. Zanim się zorientujesz, dostaniesz headshota, monster kill. To dla nas jest drobnostka, rozbrojona bomba powiększa statystyki. Zawsze na czele, wypasione wyniki, wysokie rankingi, z tym nas kojarzysz, nie dasz rady nas zabić za nic. Kolejny Polek na polu walki, myjące snachy, mieszanka wybuchowa. Zniszczymy wroga, nic ująć, nic dodać. Jeśli jesteś dobry i potrafisz nas pokonać, to pokaż. Respekt dla ciebie, chłopak. Respekt dla ciebie, chłopak.
Counter-terrorists win. Affirmative.